Nazywam się Krzysztof Cugowski, a wy oglądacie raptowne rozmowy w MIXTAPE TV.
Krzysztofie, powiedz mi w takim razie, może ty powinieneś zacząć rapować.
Nie można powiedzieć, że to nie jest śpiew, śpiew, prawda? To są takie pewnego rodzaju melodeklamacje. Ten samochód skakał taki.
Praca magisterska albo licencjacka, dlaczego amerykańscy raperzy upodobali sobie Noc nad Norwegią?
Znaczy, 50 Cent miał bardzo poważną wpadkę przy tej swojej płycie, w której sprzedał 20 milionów i ja tego nie mogę odżałować.
Czyli mówisz o płycie Get Rich or Die Trying.
Tak, ja tego nie mogę odżałować, że ta Noc nad Norwegią na tym nie ma.
A to będziemy się wyzywać w takim razie tak hip-hopowo. Wiesz, my na początku chcieliśmy słodzić, a potem będziemy mówić, a już do grobu, do grobu.
0,7 i połowę z litrówki. Nikt się nie upił, ale już nikt nie nalewał dalej. To wie pan, to tu o stąd do stąd, tutaj taki mógłby być refren. Ale pieniądze przyszły, to nie ma.
Przyszły i to są dobre pieniądze.
Tak.
Ja mam taki pomysł, produkuję na przykład film dokumentalny albo fabularny na podstawie twojego życia. Kto by mógł ciebie zagrać?
Po tym epizodzie z Alibabą zacząłem trochę słuchać polskiego rapu i
Ja jeszcze muszę wrócić do rapu. Ty chciałbyś z kimś nagrać jeszcze utwór? Nie wiem, jakaś epka, płyta, parametr.
jasne, ja jestem otwarty. Nie, w ogóle się nie badam, bo jakby się zaczął badać, to od razu znajdą tyle chorób, że będę musiał umrzeć.
Dzisiaj jest 2024 rok, jest młody Krzysztof Cugowski. Od czego ty byś zaczął?
I oni grali 4 godziny. To ja po dwóch wyszedłem, a bardzo ich lubię.
Naprawdę ty w funk teraz idziesz?
Tak. Zespoły hałasują po to, żeby przykryć swoją, tak powiem, niedoskonałość techniczną.
Czyli ty mi nie powiedziałeś raperów, to ja ci nie powiem, z kim rozmawiam. O, cwaniaku.
<laughs> Niech zostanie tak, jak jest.
Mam cię.